Piątkowy poranek w studiu Radio Fon. Witam prezesa już w tej chwili chyba można powiedzieć ekstraligowego Włókniarza Częstochowa Michała Świącika.
Witam serdecznie. No jeszcze nie ekstraligowego, ale miejmy nadzieję.
Ale Michał, u nas pod Jasną Górą wielka radość, smutek zagościł w Tarnowie i Gdańsku.
No tak, tamte ośrodki liczyły na to, że Częstochowa zrezygnuje z trzeciego miejsca, które awansuje, premiowane jest awansem do Ekstraligi w, w przypadku rezygnacji wyżej sklasyfikowanych drużyn. No i wtedy rozpocząłby się proces tak zwanych zaproszeń, czyli tak zwanego zielonego stolika. No po naszej decyzji okazało się, że takiego czegoś nie będzie. No i wygląda to jak wygląda, że niektóre ośrodki po prostu zaczynają gdzieś tam mówić rzeczy niestworzone, a to tylko z tego powodu, tak jak tutaj mówisz, takiej troszeczkę zazdrości.
Michał, czego nam jeszcze jako Włókniarzowi Częstochowa brakuje, aby tak formalnie na sto procent ogłosić, że jedziemy w dwa tysiące siedemnastym roku w Ekstralidze?
W zasadzie czego nam brakuje? W zasadzie niczego nam nie brakuje. Brakuje nam oficjalnej decyzji Ekstraligi Żużlowej, która najprawdopodobniej zostanie podjęta w poniedziałek. Także w poniedziałek będziemy już mieli tą ocenę taką stuprocentową.
Możemy powiedzieć oczywiście mniej więcej, jakie są różnice w kosztach pomiędzy pierwszą ligą a Ekstraligą. Czy to są bardzo duże, kolosalne różnice? Po prostu, czy pytając najprościej, tak jak pytają kibice, czy Ekstraliga nam się teraz opłaci i czy ją, nas na nią stać?
Ja powiem tak, proszę mi wierzyć, że to nie jest tak, że podjęliśmy decyzję o starcie w Ekstralidze na szybko, bez konsultacji, bez konsultacji ze środowiskiem żużlowym, które prowadziło drużynę Włókniarza, czy też inne drużyny w Ekstralidze w całej Polsce, bo mamy wielu przyjaciół w klubach ekstraligowych. Liczyliśmy budżet, liczyliśmy środki finansowe. Także to jest mocno, mocno przemyślane i naprawdę jazda w Ekstralidze powoduje to, że wkraczamy w, powiedzmy, sferę elitarnego grona klubów żużlowych, a tak naprawdę żużel jest sportem elitarnym, ale też proszę pamiętać niszowym i, i każdy w większości interesuje się Ekstraligą. Coś na podobie, tylko w wydaniu powiedzmy większym Formuły pierwszej. Wszyscy się ekscytujemy Formułą pierwszą, ale już tą Formułą dwa czy innymi, nawet nie wiemy jakie tam nazwiska jeżdżą, prawda?
Tak to wygląda. Michał, na jakie wsparcie miasta w tej chwili liczy Włókniarz Częstochowa? No bo nie ma co ukrywać, że inna jest dotacja na pierwszą ligę, inna dotacja na promocję miasta poprzez sport na zapleczu niż w tej już elicie.
No tak, właśnie po spotkaniach z prezesami Ekstraligi Żużlowej yy, nastąpiło też nasze tutaj spotkanie zarządu z yy, przedstawicielami władz miasta. Yy, no i nie ukrywam, że przedstawiliśmy yy, ofertę reklamową, jaką niesie za sobą start w Ekstralidze Żużlowej.
I, i myślimy, że uda się pozyskać, myślimy inaczej, ustaliliśmy z miastem, że środki, jakie miasto mogłoby wyeksponować na promocję poprzez sport, a promocja w, poprzez start w najlepszej lidze świata żużlowej, no to jest wielka rzecz i myślę, że adekwatnie do pomocy innych klubów <clears throat> sportowych, które są w ligach powiedzmy sobie niższych, a tu będzie liga wyższa, powinniśmy te środki, uważam, że powinny te środki być przeznaczone w wyższej kwocie, natomiast jeżeli to będą, ja myślę, że to powinny być środki przeznaczone na promocję przez sport, czyli wykupienie reklamy poprzez starty Włókniarza Ekstralidze na poziomie dwóch i pół miliona.
Ile wyższej?
Proszę też pamiętać o tym, że to nie jest tak, że to była, że, te, że ta promocja, że te środki byłyby skonsumowane tylko na sport. Ta promocja polega też na tym, że my ten obiekt musimy utrzymać, a jako jedyny klub w Częstochowie nie, nie dostajemy od miasta żadnych środków na utrzymanie obiektu. Utrzymujemy go sami, płacimy za niego, także mm, liczymy na pomoc miasta i mamy, jesteśmy po dobrej, fajnej, po dobrym, fajnym spotkaniu rzeczowym z panem prezydentem. E, przedstawiliśmy e, naszą wizję startów, naszą wizję składu żużlowego. E, no i obiecaliśmy, że zrobimy wszystko, żeby odbudować ten ekstraligowy duży żużel.
Michał, to teraz jeszcze na antenie Radia Fon tą wizję składu Włókniarza na sezon dwa tysiące siedemnasty byśmy poprosili.
Powiem tak, marzyłoby nam się tutaj takie posunięcie, że skład byłby oparty na jakichś akcentach byłych częstochowskich zawodników doświadczonych, no i zawodników naszych młodzieżowych, bo proszę pamiętać, że mamy brązo, dwukrotnych tegorocznych brązowych medalistów i liczymy na progres tych zawodników do, do góry, a nie spadek formy. No i z miłą chęcią widziałbym powrót tutaj zawodników, powiedzmy sobie, czołowych w lidze polskiej do Częstochowy.
Niki Pedersen, Jepsen Jensen? To jest ten kierunek?
No powiem tak, jesteśmy zainteresowani tymi zawodnikami jak najbardziej i, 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 i trwają jakieś tam rozmowy, konsultacje, bo to też nie, to też pragnę zdementować, to nie jest tak, że nie wolno rozmawiać. Wczoraj na spotkaniu z przedstawicielem Ekstraligi Żużlowej rozmawialiśmy na ten temat. Okres transferowy to jest okres podpisywania dokumentów, a nie ma czegoś takiego, jak się słyszy z różnych stron, że nie możemy rozmawiać z zawodnikami do okresu transferowego. Możemy rozmawiać, możemy ustalać, możemy ustalać stawki, natomiast nie wolno podpisywać kontraktów. My rozmawiamy z zawodnikami, zawodnicy też z nami rozmawiają, bo to jest właśnie zadowalające, że ci zawodnicy sami dzwonią do Częstochowy i chcą też ci zawodnicy tutaj jeździć. To, to jest miłe i to świadczy o tym, że potrafią nas w stu procentach rozróżnić zawodnicy, którzy ym, poczuli się pokrzywdzeni przez poprzednią sportową spółkę akcyjną, bo jeżeli sami do nas dzwonią, to wiedzą, że tu jest inaczej.
Michał, mamy nadzieję, że jak porozmawiamy w przyszłym tygodniu już po niedzieli, to będziemy mogli na sto procent, na miliard procent powiedzieć, że jedziemy w tej Ekstralidze i być może wtedy już pierwsze nazwiska do tego naszego nowego składu już ekstraligowego Włókniarza będą mogły paść. Dziękuję Ci bardzo za wizytę w studiu, a gościł dzisiaj prezes Eko-Dir Włókniarza Michał Świącik.
Dziękuję ślicznie.